Cześć widzowie, to znowu ja, Qbiks. Witam was w drugim filmie na tym kanale, z nowej serii na tym kanale z World of Warships. Wraz ze mną jest dzisiaj Kuborro.
Witam. Moje uszanowanie.
Będziemy sobie dzisiaj nagrywać World of Warships. Niestety nie pojawił się odcinek w poprzednim tygodniu ze względu na to, że byłem na wyjeździe i tak się też będzie działo przez do końca miesiąca, że mogę po prostu nie nagrywać jakichś filmów przez jakiś okres. Ale w sierpniu postaram się wszystkie filmy nadrobić. A jeśli film wam się spodoba, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Możecie też zostawić subskrypcję, żeby pomóc mi w dalszym rozwijaniu mojego kanału. A my bez dalszego przedłużania możemy już zacząć naszą grę. Dobra, widzę, że ty sobie...
Daj gotowość.
Właśnie ty sobie zabrałeś 8. poziom, a ja mam maksymalny 6. Chciałem ci przypomnieć. Ale dobra, mogę.
No tak, bo ty jesteś Nie możesz.
Dałem gotowość, a ty...
Jesteś zbyt niski. Wiem, jesteś o poziom za nisko, żebym mógł rozpocząć.
21 kontenerów, co jest?
Aż tak mało kontenerów?
Otwórz wszystkie kontenery od razu.
To tym razem im nie pasuje. Przecież ty masz poziom 5. A no tak. Ty musisz jakoś doekspić, żebym móc wreszcie Agato grać, bo ja nie mogę przez ciebie Agato grać. Bo to jest mój ulubiony pancernik.
Ja wiem, jak dobry jestem tylko w rundkach, w wymierzaniu, po prostu w tą grę, jak jestem dobry w rundach, ale ogólnie to nie znam się na technice tej gry, jeśli chodzi o sklepy, jeśli chodzi o misje różne, nie wiem.
Doexp się no. Ja dalej nie ogarnąłem jeszcze do końca punktów doświadczenia, jak to konkretnie działają, ale... Bo przecież wiesz, operacje są najlepsze, najprzyjemniejsze.
No.
A ja i tak jestem wyżej w tabeli niż ty. Albo ja mam 5. tier, a nie czwarty.
Ja sobie wziąłem mojego ulubionego niszczyciela.
Ty masz tier wyższy ode mnie, a jesteś niżej w tabeli. Ciekawie.
No. Też tutaj. Wszystko na raz.
I teraz zaczęliście dopiero to mówić.
<laughs> No.
Ja... I biedny ja.
Dobra, mamy tutaj pierwszego pancernika mamy.
Wykryto. Siły wroga.
Też mam pierwsze wykrycie.
18 kilometrów.
Kolejne, mam tutaj nawet tego. Stefan, dobra.
12 kilometrów niszczyciel.
Dostał.
Dobra, trafienie.
Spróbuję wypuścić pierwsze dwie. Czy cztery. Ile tam ich jedzie. Ale dostaję pięknie.
Czy ja mogę grać z tobą moim lotniskowcem, czy nie? Czy jesteś dla mojego lotniskowca za słaby?
Nie wiem. Proszę, proszę, proszę. Tak, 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 tak.
Domyślam.
Kurde, no przeleciały wszystkie.
No widziałem.
Ale to by było cudowne.
Nie, nie było turbo cudowne, bo spudłowałeś.
Byłoby, mówię.
Kryt i podpalenie.
Mówię, że byłoby.
No byłoby, byłoby.
Dobra. Czemu aż tam? Co jest? Dobra. Wypuszczę kolejne. Jak on tak będzie linią prostą jechał.
Nieprzyjacielski. Oks. O, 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 o. Ktoś to się uderzy? Nie uderzyli się. Wow.
11 km tak daleko, czyli tu gdzie jestem?
Nie wierzę w to. Spudłowałem.
A tu jest! Teraz ja cię załatwiam. No nie!
Podpieprzyli fraga.
Kurde, no nie wierzę w to.
Najgorsze. Najgorsza rzecz w grach. Teammateci.
Zgadzam się. O, torpedy. Ale nie ma co. O kurde, bo tu jest! Nie zauważyłem go. No nie, no!
I myk. Zatopienie. Byłem pierwszy.
Tak bym piękny. No rozumiem, rozumiem.
Ja byłem pierwszy, go pierwszy zauważyłem i pierwszy go ostrzelałem.
Tak.
Więc proszę mi nie narzekać, że ci zabrałem fraga, bo ty byś mi zabrał fraga.
<laughs> Rozumiem, rozumiem, spoko.
Francuski pancernik.
Lecą? Wszystkie zbudują pewnie.
9 kilometrów.
Nie, trafi. Trafi jakoś. Dobra. Moje torpedy mają zasięg 6 km, tak więc nie trafiłem ani razu. Tak, tak, tak.
Dobra, dwa razy go trafiłem. Ups, RK.
Tak, pod kadłub.
Ja idę się do niego przytulić.
Dobra, o kurde.
Kolega. Torpedy od boku.
Spokojnie, to nie. Wyślę mu torpedy.
Czemu ja nie potrafię namierzyć?
Nie mam pojęcia. Ale ja się obrócę. On teraz próbuje na mnie namierzyć. Dobra, nie, bo on ma za wolne te działa. Dobra, wysyłam mu kolejną salwę. No nie, no wyminął wszystko, ja nie mogę, co za facet.
Dobra, ja się obracam. Wyminął? Faktycznie wyminął.
No, wszystko zostaje w kadłub.
Ale jest na mnie stargetowany. Ty spokojnie go atakuj, ja przyjmuję ciosy.
Dobra, dostał kilkoma, dostał mocno.
Ja tankuję, ty to rób.
Ale on tu ma automatyczne, zapomniałem, że on ma automatyczne. O, zniszczyłem go.
Dobra, padł. Po boku jest. Tył. W sensie.
Tył?
No tył.
A, że tam, dobra. Go też trzeba załatwić.
I to są ostatnia dwójka. Wygraliśmy to. 20 węzłów, jakie to jest wolne.
On będzie tu wypływał.
Nie no, to jest najłatwiej wygrana gra w moim życiu.
Powinien już tutaj wylecieć.
Ja mu robię plecki. On się nie skapnie pewnie, albo się zawraca.
O, jest tu. Chyba się zatrzymał, próbuje się chyba. Nie, jedzie tu normalnie, jedzie. Dobra, dostaję salwę.
Ja go widzę, ale jestem za wolny, żeby cokolwiek zrobić.
Pięknie, 3. Dostał działka. O, ale... No to już.
Nie no, nic nie zrobię.
Jeszcze wypuścił torpedy jeszcze.
Nic nie zrobię.
Nie, no nie dostałem killa, cholera. Dobra, myślałem, że go załatwię tą salwą. Dobra, widzimy się w następnej rundce. To patrz, jeszcze cię tak przesunę, pa.
Nie. Brawo, mas.
<laughs> Jeszcze tak w ciebie wjadę. Ło. Ale jest potężny.
Nie, dobra, ile masz węzłów? Oj, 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 niszczyciele.
Ale manewrowość to ma taką słabą.
Wiem, ale pancerniki tak już mają po prostu. Tak już mają.
Ale ten ma w szczególności taką. Dobra.
Lubię nawet niszczyciele, szybkie są. I szybko się przeładowują. Przesuń swoje grube pancerne dupsku, bo ja nie potrafię strzelać.
<laughs>
Dobra. No, a to nie ty, to inny pan, to krążownik mi zajmuje miejsce.
O, dostał! Dostał raz. No właśnie to nie on. Wjadę zaraz w niego. Stanie zaraz za swoje.
Dobra.
No tam mają zasłonę dymną coś, kurczę.
Nie lubię niszczycieli dlatego, bo łatwo giną, a ja mam tendencję do zdychania.
To ja będę koło ciebie jechał. Przynajmniej się postaram.
Bardziej to ja bym musiał koło ciebie, bo jestem od tego, żeby was chronić. Jako niszczyciele. Takie niszczyciele mają zadanie. Dobra, zasłona dymna, żeby was poirytować wszystkich.
Ty rzuciłeś bomby. Te podwodne.
Nie. A! Faktycznie.
<laughs> Tak się dziwię. O! Może go wykończę. Wykończę go, wykończę go. Błagam, błagam, błagam.
Gdzie te twoje działa?
No nie! Nie trafiłem.
Ej, ja mam problem, bo teraz się wszystko na mnie stargetowało.
Postaram się siebie gonić. O kurde. Na centralna. Central to... Ile ich tu jest?
Wymiń, dobra, wyminięte.
W dziób bym dostał. Ale ty blisko miałeś.
Wiem. Jestem po prostu bogiem tej gry. Tak już mam, jestem tylko bogiem tej gry.
Tu widzę.
Chodź mnie chronić, ja do nich podpłynę i torpedy wyrzucę.
Aj, jeep dostanie chyba. O, albo nie, o!
Ty, lotniskowiec jest.
Ani raz nie dostał, super. O, we mnie.
Mamy w teamie lotniskowca teraz zauważyłem.
Oj.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, bo ja już się na mnie stargetowali.
No staram się, no ale to jest takie wolne.
Wiem, dlatego nie gram pancernikami.
Gdzie z tymi? No co ja zrobiłem, no? Dobra, nie, dobrze jest, dobrze jest. Ole podostawał.
Ała. Nie żyję praktycznie, nie żyję, nie żyję.
Nie no, dużo masz jeszcze. Uważaj, uważaj.
Dostałem wszystkiego kryta. Nie mam jednej baterii, nie mam śruby napędowej i nie mam tego.
Trzy pancerniki.
Okej, zwolnij, bo ja nie mogę tak szybko.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Ja cię zasłonię, ja cię zasłonię.
Właśnie o to chodzi.
Ole tu ma potężne, dobra, czy ja cię tak przesunę trochę?
Dobra, mam to. Mogę się już ruszać.
O! Ale dostałeś takiego... Przypadkowego dostałeś. Pora jeszcze, zaś nie mogę. Ole dostał ode mnie. A tu jeszcze?
Ładowanie, nie.
Leci, leci, leci. Ole pięknie dostaje ode mnie. Ale ja też pięknie dostaję od innych. Oj, oj, oj. Po co ty rzucasz te bomby?
Bo nie mam z nimi co robić. O kurczę, chyba mają na mnie zasięg. Tymi automatycznymi działkami.
No bo to jest jakoś 4 albo 5 km.
Nie żyję.
Serio? Nie, dobra, żyjesz, żyjesz. Ja pierniczę.
Nie, bo ja mam dwa pożary i nie mam leczenia.
On ma na ciebie namierzone ciągle te działka.
Wiem.
Dobra, mam, zniszczyłem go, zniszczyłem go.
Dobra. Jeden jest osłabiony, bo trafiły w niego moje torpedy.
Widzę, widzę właśnie. A dobra, lecą te torpedowe lecą. Dobra, nie żyje, nie żyje, kolejny nie żyje.
Torpedo. Bo mamy lotniskowca, ale ja mam taki problem, mam tylko 2000 HP.
No szybko. Nie mam już, dobra, nie mam już żadnych.
Dobra, on jest odwrócony w inną stronę.
Dobra, zaraz dostanie ode mnie. Pyk! Pajek dostanie pięknie. Jo! Wszystko trafiłem prawie. Dobra, się uleczę trochę.
A ja lecę penetracją.
Pyk!
Ja przeciwpancernymi w niego strzelam.
Cudownie w obudowę dostał. Ja się idę do niego przytulić chyba. Ja się leczę, uleczę się, to idę się do niego przytulić. Już się do niego zbliżam powoli. Rzeczywiście masz tak mało HP. Dobra.
Mam 1000 HP. Mam 1000 HP. Plecy! Plecy!
O kurde, dostanę torpedę zaraz. Zaraz dostanę torpedy.
Błąd. Czemu nam plecy nagle zrobili?
Muszę zwolnić, bo on pewnie... On wyrzucił torpedę już. On wyrzucił torpedę już, ja musiałem zwolnić. Że mi tu... Kurde, no dostaję od nich za... Dostaję tak dużo, co jest. Ale jak ci teraz sprzedam normalnie... Obracajcie mi się działka, działka, obracajcie mi się, proszę, błagam, szybko.
Dobra, dobra.
Nie no nie! Się źle obróci.
Ja próbuję mu robić kryty na działka.
Tutaj mam jeszcze... On mi wrzuci torpedy teraz. Już po mnie jest. Już po mnie. Już po mnie. Ja nie wiem, czemu ci wyrzucam. Wszystko. Wszystko leci, wszystko leci.
Ile ty masz HP, że stwierdzisz, że jest po tobie? Ja mam tylko 1400, a jeszcze się trzymam.
Wjechałem w niego! Ale też mam. Mam pożar, mam wszystko, mam. Zginąłem.
To zadaje obrażenia, jakbyś chciał wiedzieć, wjechanie w kogoś.
Tak. No i po tobie już też.
A ja też nie żyję.
No właśnie widzę. No i cudownie.
O! Zatopienie zdobyłem!
Uuu, kurde! Mamy tutaj, słuchajcie, kolejną rundeczkę. Tym razem sobie wybrałem niszczyciela. Okej. Okay. Zjadmy sobie coś.
Niszczyciele po lewo.
Po lewo. Ja już czuję, że już po nas jest.
Wiesz, też tak sądzę. To będzie szybko.
Niszczyciele kontra niszczyciele. My jako niszczyciele kontra inne niszczyciele to nie jest dobre połączenie.
No nie. Ale jak ja ich
Jako że my... Ale dostaję trochę. Oj, oj, oj.
robię. Już uszkodzenie silnika. Fajnie. Już tylko 3000 HP.
Dobra, zmienię sobie stronę. Tak o.
Nieźle, 2000 HP.
Ty?
No ja już umieram.
Nie, nawet mi nie...
Torpedy od dziobu.
Dobra, źle wymierzył. Sapphire. Dobra. Będzie, kill. Dobra, nice.
No nie, ty śmieciu!
Ale dostaję! Dostaję!
Idealnie w momencie, kiedy w niego strzeliłem, ty mi zabrałeś fraga. Idealnie.
<laughs> Wybacz mi.
W tym samym momencie, kiedy już moje pociski do niego dolatywały.
Wybacz mi, ale to też miało swoje ten. Miałem swoje powody też.
Zabrałeś mi mojego pięknego fraga. Ja tu straciłem większość HP na niego. I chłop mi tak zabierze ordynarnie fraga.
Ale mógł cię zabić, ja mogłem ci uratować życie.
Nie mnie zabić, bo wystrzelił już całą salwę we mnie. A ja mam zeza.
Nic nowego.
No, wszystko pudłuje. Co?
Lipa.
Niby czemu?
Dostałem torpedą w dziób.
A ja umarłem, mam tylko 500 HP. Nie żyję.
Właśnie widzę. No to...
A czy moje torpedy? Nie, moje torpedy jak zwykle są bezużyteczne.
O, dobra, GG.
Też zdechłeś teraz, widzę.
Dobra. No i...
Daj chwilkę jeszcze. Chcę zobaczyć, jak polecą moje torpedy. Bo chcę wiedzieć, czy są użyteczne, czy bezużyteczne, jak całe moje życie. Znaczy co?
Dobra.
Bezużyteczne.
To by było wszystko, jeśli chodzi na ten odcinek.
No trafią w pancerniki! Nie trafią, bo się nie mają zasięgu.
Ale no patrz, może... Nie. No, dobra. To by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, nie był zbyt nudny. No i my się widzimy za jakiś tydzień lub może nawet dwa na następnym odcinku, mam nadzieję, z The Foresta, pod którym bardzo was proszę, żebyście mi dobili tych pięciu łapek w górę, bo jeszcze pozostało, żeby zostawić mi dwie łapki w górę pod poprzednim filmem, żebym mógł zgodnie z umową, jaką wam wyświadczyłem w ostatnim odcinku, nagrać kolejną serię z The Foresta. Tak więc ja was żegnam. <laughs> Co się śmiejesz?
To wyzwanie. 5 łapek w górę!
<laughs> Jak to jest takie początkujący youtuber, to jest wiadomo, że każdy tak może mieć, nie?
Chłopie, ja mam 60 subów już ponad i jeszcze ani razu nie żebrałem o nic chyba.
Dobra. Możecie wbić też na kanał Kuborra, oczywiście, jak już o tym mowa, jak już o tobie mowa, tak więc do zobaczenia, widzimy się w kolejnym odcinku.
Zapraszam. Miłego dzionka, bye.
No i żegnajcie, cześć.